Trenerze, w dużym skrócie, można powiedzieć, że dopóki starczyło wam sił, to walczyliście i ten wynik był jako taki ze Śląskiem?
Możecie widzieć, obok statystyk, my wygrywaliśmy w meczu 16,5 minuty, oni 23,5, czyli 6 minut więcej wygrywali oni w meczu, który jest 40-minutowym meczu. A czemu to tak jest? Jest w tej rotacji polskich zawodników. My, pierwsza rzecz, bardzo szybko wysoki nasi zawodnicy, czy Jan, czy Szymon Wójcik złapali po dwa albo trzy fauli w pierwszej połowie. I ta rotacja później musiał być na boisku Pluta w momentach, kiedy nie mal być. I to drużyna Śląska wykorzystała i wygrała mecz zasłużony.
Czyli w tej rotacji nie było szans raczej, żeby ze Śląskiem wygrać?
Bardzo, bardzo ciężko, musielibyśmy rzucać to dużo lepiej, a nie Hadżibegowicz dzisiaj mal rzut z wolnych 1 na 7, Bryce Alford ma rzuty za 3, 1 na 7, także nie za dużo mogę powiedzieć, że byliśmy dysponowani rzucająco, ale tak jak mówię, odeszli z sili i nie można grać w tom tempie. Było widno, że tak skończy.
Trenerze, Gliwice wygrały ze Czarnymi. Teoretycznie Zastal jeszcze przy wygranej w Warszawie ma szansę na ósemkę. Co pan sądzi o tym?
Musielibyśmy my wygrać w Warszawie, a Sopot musiał wygrać w domu z Czarnymi. To jedna opcja, albo druga opcja jest, że Sopot by przegrał jutro ze Szczecinem, a w tom ostatnim meczu faktycznie by nie było ważne, kto wygra, czy Słupsk, czy Sopot. My jakbyśmy wygrali w Warszawie, to byśmy myśleli dalej.
A Żołnierz i Kowal, oni zagrają w środę?
Myślę, że nie, bardzo ciężko, jeden i drugi. Bardzo ciężko. Uwidzimy jeszcze. Nie chcę, żeby ktoś kwoli tomu, że na sile go pcham na granie, jak nie w 100%, żeby złapał takie kontuzje, że go może stać karierę. Nie ma potrzeby. Czyli trzeba to zaleczyć, to nie jest nic poważnego, ale po prostu chce swój czas.
Stary dobry znajomy w hali CRS-u, witamy serdecznie, ale serducho było po stronie wrocławskiej chyba, tak szczerze mówiąc, czy nie?
No tak, wiadomo, że Śląsk Wrocław to ja jestem wychowankiem klubu i zawsze będę kibicował, no ale tutaj serce trochę rozdarte, bo 4 wspaniałe lata, zawsze jestem tu mile widziany i Śląskowi jakby Śląsk sobie poradzi, a dla Zastalu to ważne byłoby zwycięstwo.
Z koszykarskiego punktu widzenia, jak ten mecz wyglądał twoim zdaniem? Ten Zastal mógł się poszarpać, czy jednak Śląsk, no bądźmy szczerzy, wygrał, bo musiał wygrać?
Miałem wrażenie, że chwilę są w stanie to zrobić, ale za dużo strat, prostych strat, takich niewymuszonych. No i jednak rotacja zawężona, nie ma Żołnierewicza, nie ma Kowalczyka, więc no ogromne osłabienie.
To najpierw dwa krótkie pytania. Zastal będzie w play-offach, czy to za wysokie progi?
Z tego co wiem, Gliwice wygrały z Słupskiem, więc tutaj do końca będzie się działo.
Śląsk będzie mistrzem Polski?
Myślę, że tak, natomiast wszystko zależeć będzie od zdrowia.
No to co, dopóki Zastalowi starczyło sił, to z wami walczyli, ale później chyba nie było co zbierać. Jaka pana opinia o tym meczu?
No tak, indywidualnie dla nas nie był to najlepszy mecz, natomiast drużynowo udowodniliśmy, że to pierwsze miejsce nam się należy. Już z tego pierwszego miejsca nie spadniemy przed tą ostatnią rundą, więc jesteśmy z tego bardzo zadowoleni i przygotowujemy się na play-off.
Czy ten wynik oddaje to, co się działo dzisiaj tutaj na parkiecie? Bo jednak plus 18 ktoś powie, wow, zlaliście Zastal.
Wydaje mi się, że pierwsze trzy kwarty były naprawdę wyrównane, natomiast w czwartej Zielonogórzanom zabrakło sił i wykorzystaliśmy tą przewagę, którą mieliśmy, szczególnie pod koszem, i ten mecz zakończył się takim wynikiem.
To już było myślenie o play-offach, o tej najważniejszej części sezonu?
Tak, cały czas w szatni trener nam mówi, że musimy te mecze już traktować jako przygotowanie do play-off i tak ten mecz potraktowaliśmy. Staraliśmy się grać mocno w obronie, co pokazuje 67 punktów tylko straconych. Z tego jesteśmy zadowoleni, natomiast mamy jeszcze mecz z Łańcutem i będziemy się przygotowywać w zależności od tego, kto będzie naszym rywalem w pierwszej rundzie.